Konkursy będzie się tutaj można wszędzie zapisywać, Państwo na pewno to znajdą. Będziemy je także w ciągu naszego spotkania rozwiązywać. Mamy także konkurs na najlepsze zdjęcie z naszego zlotu.
Końca. Karolina Owsianko, Owsianko.
Jak w związku? Wzloty i upadki, wzloty i upadki. No w naszym związku będzie się działo. Będzie się działo, prawdziwa miłość zawsze przetrwa. Tyle mogę powiedzieć. A prawdziwy ojciec nie zawsze jest ojcem, który, który jakby spełnia swoje obowiązki. Także y, będzie się działo dużo, ale to
Ciężko zrozumieć, sądziliśmy, że uda się wszystkich Państwa postawić w tej kawiarni i w spokoju wysłuchać, co nasi aktorzy mają nam do powiedzenia. Niestety nie było to możliwe, stąd też nasze apele nie, nie przynosiły żadnego rezultatu, stąd też nasza prośba o wyjście z kawiarni. Przemek, się nie wygłupiaj, bo nam tutaj rozwalą wszystko nasi drodzy goście. To jest jeszcze szansa na nasze ostatnie zdjęcia do bezpieczeństwa fotoreporterów. Błagamy o wybaczenie, prosimy nadal oglądać nasz serial. Trzymamy kciuki, że już się...
Eee, droga klaso, eee, no nie wiem, no.
I, i cóż, oprócz tego mam wrażenie, że nieprawdopodobnym sukcesem tego serialu jest też to, że przez lata jest rzeczywiście oglądany przez tak liczną widownię i ta widownia nie spada mimo wszystko tak drastycznie i jest, jest to nie, niecodzienna sytuacja. No i cóż, ja się bardzo z tego cieszę. Oczywiście, jakaś, co, co, co ciekawe i to, co mnie zastanawia też, to fakt, że Małgosia jest taką osobą, która nie jest typową femme fatale, prawda? Nie jest osobą, która y, zdobywa tych mężczyzn w jakiś tam szczególnie zawistny sposób. Po prostu jest trochę naiwna. Czy ta naiwność jej przejdzie? Obawiam się, że nie. Natomiast y, czy Andrzej Młynarczyk zostanie w serialu? Wydaje mi się, że tak. I, i nic więcej powiedzieć nie mogę, bo mi nie
Próbowaliśmy na dziesięć sposobów i niestety swoje trzeba oddać.
Panie Młynarczyk.
Gdyby ktoś chciał ode mnie, to szybko pójdzie. Ale, ale, od, ale od naszych gości szacownych, no to, to trzeba swoje poczekać. Nikt, jeszcze nikt na świecie takiego patentu nie wymyślił, co by było szybciej.
Ona to robi! Jak ona opowiada dowcipy!
On ściemnia!
Joasia!
On ściemnia!
Joasia! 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 Joasia!
To ja teraz wam zdradzę sekret mojego życia. Otóż jestem tak kiepska w opowiadaniu dowcipów, że jak tylko dowcip usłyszę i chcę go zapamiętać, to już w połowie mi wlatuje. Jestem jedyną osobą, która tak pali dowcipy i rzeczywiście mam z tym duży problem. Chciałam się kiedyś tego nauczyć, ale teraz stwierdziłam, że nie warto. Więc naprawdę, Andrzejku, jedno, że nie należy takimi rzeczami się sugerować i prosiłabym też Państwa o to, żebyście tak...
Poprawną odpowiedź każdy z członków zespołu zapisuje na kartkach kolorowych. Będzie jedna do Trzeba będzie liczyć głosy. Jeszcze raz musimy się do tego mocniej przygotować, żeby później nie było żadnych reklamacji. Jeszcze nie puszczamy filmu, jeszcze nie. Karteczki macie gotowe. Jesteśmy podzieleni na zespoły zielony, niebieski, pomarańczowy i czerwony.
D. Zieloni. D. D.
Niebiescy.
Niebiescy.
B jak Barbara.
B.
B jak Barbara.
B jak Barbara. Czerwoni. B.
B.
Żółci. Nie ma żółtych. Pomarańczowi.
B.
B.
I proszę Państwa, prawidłowa odpowiedź to B. Artur został aresztowany i trafił na komisariat.
Brawo.